Witam Was w 33. vlogu. Dzisiaj przychodzę do Was nieprzygotowany. Może ktoś tego się domyślał lub nie, ale zawsze do każdego vloga z tej serii pisałem scenariusz na kartce. Robiłem to dlatego, by było wszystko perfekt, by jedno słowo nie powtarzało się dwa razy w tym samym zdaniu. Ale dzisiaj postanowiłem, że nagram vloga na luzie i zobaczymy, jak się przyjmie on na moim kanale. W ostatnich miesiącach działo się sporo fajnych rzeczy, tak więc mam nadzieję, że widzowie nie będą się nudzić na tym filmie. Teraz trzymaj i tak niżej weź, mama. Jeszcze niżej. I teraz trzymaj.
Jakieś duże gospodarstwo.
Dobra, teraz siebie nagraj swoją paszczę. I swoją paszczę zobaczyć, o. Się tam uśmiechnij, nie? Oczywiście napisałem perfekcyjny scenariusz, którym chciałbym się podzielić w sieci, ale to jest zbyt takie osobiste i się cały czas nad tym zastanawiam, czy go opublikować. To teraz weź, trzymaj przed sobą i się przejdź tam dróżką. Grubno to miejscowość położona w powiecie chełmińskim, w województwie kujawsko-pomorskim. Możecie sobie tam kupić stary pałac, jeśli to ogłoszenie jest nadal aktualne. My z mamą lubimy takie urokliwe miejsca nad wodą, wśród drzew. W przyszłym roku może uda się wyjechać w podobne miejsce, gdzie rozpalimy ognisko, połowimy sobie ryby i podronujemy. Bo w sierpniu zakupiłem drona DJI Mini C. To jest jeden z najtańszych dronów, jeśli chodzi o firmę DJI, która jest najbardziej popularna, jeśli chodzi o ten sprzęt. Nie posiada on czujników, które widzą przeszkody, tak więc trzeba uważać, jak się lata. Zastanawiałem się długo nad tym sprzętem i czekałem na promocję, by był on w cenie przystępnej na moją kieszeń. Obawiałem się, czy sobie z nim poradzę, bo palce mi nie działają i czy go nie rozbiję podczas pierwszego lotu. Zrobiłem sobie nawet taką checklistę, co robić po kolei.
Zanim wystartuję, mam już kilka lotów za sobą i dron na szczęście jest cały. Uważam na niego, by mi jak najdłużej służył. Latam na otwartych przestrzeniach, jak nie ma dużego wiatru i ogólnie jak jest dobra pogoda. Chciałbym jeszcze dodać, że od zawsze fascynowałem się czymś, co samo lata i jako dziecko skonstruowałem sam 3 latawce. Podpatrzyłem na zajęciach w szkole podstawowej, jak wygląda konstrukcja takiego latawca i później w domu z takich dostępnych rzeczy jak patyki z żywopłotu, które mocno okręciłem dratwą w miejscach łączenia, stworzyłem kwadratowy stelaż, który jeszcze dodatkowo wzmocniłem dwoma patykami na krzyż, które znajdowały się w środku. To wszystko okleiłem papierem po zużytych workach po cukrze. Do tego dołączyłem półmetrowy ogon, bo latawiec musi mieć ogon, by wystartować. No i niestety żaden z tych trzech moich latawców nie chciał latać. I kto by pomyślał, że po 35 latach dziewczyny i chłopacy już nie będą bawić się latawcami, tylko będą latać dronami. Tak więc moje marzenie o lataniu mimo wszystko się spełniło.
Wróciła. Płony dla asystentki, że w końcu namówiła pana. Ale jak się czujesz, powiedz?
Jestem luźny. Jakby ten szyberdach dało rozłożyć, to jeszcze by to może było bezpiecznie, a tak to ja nie wiem. Udało się, wystarczyło opuścić oparcie przy wózku, by nie dotykać głową sufitu. Człowiek jeszcze nieobyty z tym sprzętem o tym nie wiedział. Potrzeba było 3 lat, by wybrać się na spacer po swojej wsi wózkiem elektrycznym. Przedtem nie miał kto mojej mamie w tym zadaniu pomóc. Ale w tym roku, mając asystentkę osoby niepełnosprawnej, która stanęła na wysokości zadania, zrobiliśmy test wózka elektrycznego, którego niesamowitą historią mogę tu się wreszcie z wami podzielić. W 2014 roku poprzez internet poznałem Macieja z Ameryki. Maciej jest Polakiem z tetraplegią, tak jak ja.
Kolega miał 3 takie wózki amerykańskiej firmy Permobil. Czasami jak rozmawialiśmy na Skype, Maciej mówił: Waluś, wysłałbym ci jeden wózek, po co mi 3? Jednak wysłanie takiego wózka, który waży 120 kilo z Ameryki do Polski nie jest takie proste. Ale w życiu nieraz dzieją się takie rzeczy, które czasami mnie zastanawiają. Że my na tej planecie jesteśmy połączeni jakąś siecią, pomimo że znajdujemy się daleko od siebie. Maciej kilka lat później poznał kolegę, który sprowadza auta amerykańskie do Polski. I takim oto sposobem dwóch Polaków zza oceanu sprawiło, że wózek dopłynął, a później dojechał do mojego domu. 22 września wyjechaliśmy na dwutygodniowy turnus do sanatorium w Ciechocinku. Będę z wami szczery, kiedyś te turnusy nas cieszyły, jednak tym razem czekaliśmy, by te 2 tygodnie nam już wreszcie zleciały. Nasz mało optymistyczny nastrój wynikał z tego, że pomoc w tym ośrodku, jeśli chodzi o dźwiganie, na tą chwilę jest już w zasadzie żadna. To nie jest dom, w którym mamy do siebie wszystko dostosowane. I czasami taka pierdoła jak łóżko ze szczytami, w którym mama musiała mnie codziennie podciągać, sprawiło, że po kilku dniach pobytu mieliśmy dość tych wakacji. 2 dni przed odjazdem mamę rozbolała noga, ta operowana w zeszłym roku. Do tego stopnia, że przez kilka dni spała na siedząco i była na środkach przeciwbólowych. Byliśmy wtedy naprawdę przerażeni i chcieliśmy już wracać, jednak trzeba było dokończyć turnus. Więc czas zweryfikował nasze siły, jeśli chodzi o wyjazdy do sanatorium. I to był nasz niestety ostatni turnus. Szkoda, bo od 2008 roku niektórym z niepełnosprawnych na pewno przetarłem szlak do Darłówka, Ustronia Morskiego, Mielna i też Ciechocinka. Nagrywając filmy z ośrodków i miast, jak są przystosowane. Może znajdę kogoś, kto pojedzie z nami jako pomoc. Tylko w tych czasach dobrobytu trudno kogoś znaleźć, by ktoś zdecydował się na taki krok za hotel i wyżywienie. Zobaczymy. Na tą chwilę będę montował odcinki z jednodniowych wyjazdów tu gdzieś w poblisku, które też nas bardzo cieszą. Mogę się realizować jako youtuber, montażysta, scenarzysta, więc zasubskrybuj ten kanał.
Tu to nie widać dobrze, ale dobra, nalej do pełna. 6 października po 2 tygodniach wróciliśmy szczęśliwie do domu, w którym wreszcie poczuliśmy się bezpiecznie. Asystentka, pielęgniarka od opieki długoterminowej, opiekunka, kilku bliskich znajomych, na których można liczyć w kryzysowej sytuacji. Człowiek czuje się zaopiekowany. Kiedyś nie było tyle projektów pomocowych, co dzisiaj. Dla nas to jest duże wsparcie i nie wiem, jak bez tych ludzi sobie byśmy dzisiaj radzili. Ale i tak pomimo tego wsparcia na pewno znajdą się tacy, którzy i tak będą narzekać. Pozdrawiamy widzów i do zobaczenia w kolejnym odcinku.